Rejbołek, witam was na moim kanale. Rejbołek, tylko chanbunger, witam was na moim kanale. Jak widzicie, coś tu się zmieniło. Poczekajcie chwilę. O kurde! Okej. Będę musiał dać, że ten film nie jest przeznaczony dla dzieci. Chociaż dla mnie dzieci wiedzą, co ich rodzice mówią. No i ogólnie nie e, zepsuł mi odcinek, ale ogólnie wtedy jajecznica chce słuchać swoją serię, je, je na dwie łapki w górę. Ja, e, ja, e, ja ten, ja na, ja na te, ja na trzy łapki w górę pokażę wam mój pier-, pierwszy serwer, na którym nie, dawno nie grałem, ale też na jeszcze też na cztery łapki w górę wtedy jajecznica zacznie serię i będzie, i będzie, powie do was, będzie mówił w każdym odcinku do was jeden komplement albo żart. Nie będzie mówił jak na ognisku. No, bo na ognisku jedną rzecz tam trzeba było nagrywać od początku, bo wtedy jajecznica, wtedy jajecznica się zdenerwował i wyszedł z pokoju. Ja mu już ten, wtedy ten dom ugasiłem, ale on znów go podpalił i nie był zdenerwowany. Okej, ja już dwie minuty gadam. A właśnie chciałam pokazać, że stworzyłem farmę, która już sobie wyrasta. Tutaj to drzewo, nasze pierwsze drzewo zostawimy na pamiątkę, bo to jest drzewo, które było naszym pierwszym. O kurczę. No i fail. Mam mało serc. Znaczy dużo w sumie serc mam. Ale normalny człowiek, tak jakby w realnym życiu, by tego nie przeżył, bym miał połamane nogi. No i by, jakbym miał połamane nogi, to były takie złe trochę.
Okej, rozstawiliśmy drzewka i idziemy teraz pozabijać te owieczki, krówki. Pyk, pyk, pyk. Bo nam trochę jedzenia brakuje, a musimy mieć przecież tego jedzenia dużo. Pewnie powiecie, zrób farmę, bo przecież farmę można zrobić w prosty sposób. Ja wiem, że ktoś tak powie, no mam farmę, tylko że farma będzie dużo wracać. Znaczy długo, nie dużo. W ogóle, na, w ogóle ja muszę zobaczyć w craftingu, jak się robi siodło, bo ja bym chciał mieć konia i chciałbym, żeby w ogóle zbroja. I obok zbroi musi być siodło. Rzeczy takie, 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 takie. Siodła nie ma, bo tutaj brakuje mi jednej skóry, a do siod-, a siodła nie wiem gdzie jest. Nie ma siodła. Chyba że ja jestem jakiś ślepy. Po prostu ja nie widzę. Powiedzcie, jak jestem ślepy i po prostu jestem ślepo, to mnie nie widzę. Okej, karteczki. Ty, co jest? Musiałbym mieć kobla, drewno i zrobiłby mi się piston. Ale mi zależy na... A, patyki, jedna wełna.
Łóżko jest zbyt daleko.
Wiem. W ogóle jedna rzecz mi się nie podoba w Minecrafcie. Gdzie? Wiecie jaka? Że na przykład, że niektóre moby... O, się nie mogę. Nie mogę. Nie zabijamy z tego flagą, bo jeszcze nam zrobią najazd. A ja taki nie jestem taki dobry Enderman. Okej, okay, w sumie to oni sobie mogą pójść. A Enderman nie wkurza mnie. Okej. Okay. Sprawdzamy, my, ile kosztuje ten obraz. Ile my mamy wełny? Trzy obrazy, jakbyśmy mieli badyle. Idziemy po badyle. No idziemy po badyle. Czyli takie jedno drzewo zrobimy badyli, tam jest dużo.
I po prostu nie będzie się. Ja myślę, że muszę zrobić jednego drzewa. Ten, ej, co by na taki tytuł pierwszy obraz? Ale w ogóle zobaczcie jedną rzecz, że ta jakby, że ta okolica jest dostępna do drewna, do zwierząt, do gór, do kopalni. I zobaczcie, że ta okolica jest idealna. Patrzcie, bo, bo jakbym się, bo jakbym na pustyni, jakbym chciał zamieszkać, to bym tam i miał mało drewna, prawie w ogóle bym tam nie miał drewna. Prawie do kopalni bym miał dostęp, ale to co innego i na przykład do, wo do wody no średnio. Na przykład do takich gór średnio. No, nie. I też na przykład do trzciny cukrowej. No, możesz mieć tam dostęp do trzciny cukrowej. Okej, chcę sobie zrobić kurczaczkę. Mamy tylko jedno jajko, jeśli to popsuję, to będzie źle. No zepsuł. Okej. Robimy pyk, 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 pyk. I żebyście nie powiedzieli, że ja nie umiem craftować. No i patrzcie. I teraz wam pokażę, że ja umiem. E, w sumie to mi stać już na cztery. O! Tutaj sobie coś położymy. I, i tutaj sobie położymy na przykład zapasowy kilof. Mam pomysł. Zrobimy tyk, tyk.
Ty. A teraz po, powiesz, mi jeszcze żelaznego brakuje. I diamentowego. O! Ogólnie te, ten obraz, który ja tu powiesiłem, jest moim ulubionym obrazem. O! Cały dom w moich ulubionych obrazach. Nie, ten mi się nie podoba. Jakiś tu. O! Co to jest? Nie wiem, co one mają robić te obrazy. Stawiać, co ja mówię, robić. I ogólnie idziemy do domku Tediego i Cicy i chcę coś zrobić. Jedną rzecz, że Teddy, bo Teddy mówił, że e, Teddy mówił, że to tam, e, tam coś to jest żelazne, którym sobie robi jedzenie. Zabraliśmy mu to i ciekawe, jak Teddy zareaguje. Co ty mi zabrałeś? Nic, Teddy. Na pewno. No. A skąd masz wełnę? Bo sobie zabiłem owcę? Hello, Teddy? Ha, hello, nas. Nas, hello, on jest jakiś pijany. Hehe. Okej, Teddy, spadaj. Okej! Okay. Teddy, widzicie, się pyta, bo Teddy zawsze jak ja mam wełnę, to on się pyta, czy to nie moja wełna z mojego domku? No i w sumie na tym chciałbym zakończyć ten odcinek, więc jeśli on się wam spodobał, to e, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie takich odcinków więcej, no i cześć!